Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Maszerują, by promować profilaktykę, w szczególności, chociaż nie tylko, raka piersi. Maszerują, by przełamywać tabu związane z chorobami nowotworowymi. Maszerują, by dać wsparcie zarówno tym, którzy walczą z rakiem, jak i tym, którzy w tej walce są zawsze obok nich. Maszerują z różową wstążką na piersi. Mieszkańcy powiatu myślenickiego po raz kolejny dali wyraz solidarności, włączając się w ideę różowego października. W sobotnie przedpołudnie wzięli bowiem udział w Marszu Różowej Wstążki. Start: plac przy szpitalu powiatowym. Meta: myślenicki Rynek, a na nim mini medyczne miasteczko, warsztaty samobadania piersi, porady specjalistów, konsultacje, gry i zabawy, a nawet coś na ząb.
Jesteśmy na kolejnym marszu i myślę, że właśnie będzie tak co roku.
Cel marszu i związanych z nim wydarzeń towarzyszących to cel szczytny, dlatego cieszy tak duże zaangażowanie mieszkańców, którzy bez względu na wiek i płeć pojawili się tego dnia zarówno na ulicach Myślenic, jak i finalnie w centrum miasta.
Korzystajmy z porad, korzystajmy z tej profilaktyki, do której mamy dostęp. Dbajmy o siebie każdego dnia.
Bardzo, bardzo serdecznie chciałam podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w tym ważnym z punktu widzenia profilaktyki raka piersi, ale nie tylko, profilaktyki nowotworów w ogóle wydarzeniu. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom powiatu, ale wszystkim organizacjom, samorządowcom, bo było nas dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dużo i reprezentowaliśmy różne środowiska. Jest to dla nas bardzo istotne, dlatego że no, robimy to dla profilaktyki, ale robimy to też dla osób, które na terenie naszego powiatu chorują na raka, chorują na nowotwory. Jesteśmy tu też dla nich, dla ich rodzin. Chcemy, żeby czuli naszą empatię i to nasze wsparcie, że myślimy o nich, ale też proponujemy tutaj profilaktykę. Dlatego bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w tym wydarzeniu i zapraszam serdecznie za rok.